Siemano, witajcie w kolejnym odcinku Pokonaj Prezesa. Nowy rok, nowy sezon, te same wyzwania.
Dzwoni papuga.
Dzisiaj pierwszy odcinek z widzem, bo tak, widzowie, czyli wy też możecie brać udział w Pokonaj Prezesa i wygrać 1000 zł w finale. Wystarczy, że zasubskrybujecie kanał, no i napiszecie do mnie na Instagramie, skąd jesteście i dlaczego prezes jest taki cienki. To jak napiszecie wtedy tak?
Dlaczego jest królem? Bo to ja będę wybierała, to moje wyzwanie.
Nie, ja będę wybierał, stary.
<laughs> To ja nie pojadę.
Wybieramy razem na pół. Dobra. Dzisiaj pierwszy widz, który jest z nami, jest to Maksym. Siemano, witam oczywiście. Jak to się stało, że znalazłeś się tutaj z nami? Ile masz lat? I dlaczego prezes jest cienki?
Mam 12 lat.
Dlaczego uważasz, że prezes jest najsłabszy? I czy go pokonasz? Uważasz, że go pokonasz?
Nie.
Nie?
Nie.
To co ty tu robisz, chłopie? Nie no, uważasz, że prezesa da się pokonać, czy nie?
No tak. Nie umiem grać w nim.
Maksym się trochę wstydzi, jest trochę nieśmiały, ale prezesa można pokonać, jak już wiecie, historia różne dawała nam tutaj tego.
Bagno.
Pierwsza konkurencja, poprzeczki. 5 strzałów, 5 punktów za każdą. Można już nastrzelać punktów dużo. Kamień, papier, kto zaczyna? 3, 4.
Ja mogę zawsze.
Prezes zaczyna. Z nami oczywiście tutaj jest Olgita, sędzina. Chcielibyście z nią wyzwanie prezesa? Napiszcie w komentarzu. To jak napiszecie, to może nagramy, tak?
Tak.
Oj, zalał ziemię.
Nie umiem grać.
No nie umiem grać, no co to był za strzał? Chłop tutaj rozwalił boisko, ty. Czemu ty taki jesteś?
Taki to znaczy jaki?
Maksym. Ajajaj, ale bliżej niż prezes.
No tak. Nie.
Nie no, prezes.
Lob nie oddaje.
On jest gotów, on jest gotów, on jest gotów.
Otóż nie.
Ajajaj. Ten przestrzela, ten za słabo. Z poprzeczkami tak jest, że czasem siadają, czasem nie siadają. Wiecie jak to jest, nie? Twoja kolej, twoja kolej. Trzeci strzał. Co ty się w prezesa bawisz? Maksym, co ty?
Nie umiem.
Ej, w prezesa się bawi Maksym, ty. Koledzy, ej. Tu prezes, tu Maksym, nie?
A tu poprzeczka.
Prezes, ile masz punktów na razie?
Zero.
Maksym, jego czwarty strzał. Czy poprzeczka? Prezes, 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 Ankara prezes. Aj.
To nie oddaje nic.
Nie oddaję.
Maksym. Co ty robisz? Co, czemu tak słabo?
Nie wiem.
Dobrało się tutaj dwóch ananasów. A wiecie ile ananas rośnie? 18 miesięcy, no.
Fascynacja ananasem jest dla mnie niesamowita w Stanach.
Ekipa uczy, tak? 0 punktów Maksym, 0 punktów prezes. Pierwsza konkurencja z nami. Pora na rzuty karne. Tutaj może coś traficie. 5 karnych na zmianę robimy. Gol, 2 punkty. Dobitka z pierwszej tylko jak coś. Jaki plan, gdzie celujesz? Okienko, okej, ależ okienko będzie. No i teraz poprzeczkę strzela, no niemożliwe! Co ty robisz, człowieku zakręcony? Maksymowi się pomyliły konkurencja. Prezesinio, pierwsze punkty w tym odcinku, czy będą? Niemożliwe! Jest dobitka! Jest dobitka! No, dobitki są.
A najgorsze jest to, że jest po jednym.
A przecież on nie ma punktów.
Przecież obronił.
A, obronił, no tak, macie 1-1. Druga tura, Maksym, pełne skupienie i to chyba będzie bramka. O mój Boże, Maksym!
Ej, dobijaj!
Dawaj, leć!
Panie, idź pan w chuj.
Ja mam punkt za obronę.
Prezes ma 2 punkty, Maksym ma 1. Niestety oddałeś mu w sumie. O mój Boże, ale pewny gość! Prezes, prezes, 4 punkty. Ty nie strzelaj poprzeczek, chłopie, chłopie.
No dobra.
Żadna poprzeczka, tylko bramka, okej? Widzę to. No niemożliwe, dobijaj! No nie! Ej, to jest niemożliwe, Maksym! Co ty robisz, ej? Karne teraz, okej?
Okej.
Oddaje strzał! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Maksym, ty masz 3 poprzeczki, nie wiem, stary, ty musisz w końcu trafiaj w bramkę, nie wiem, traf petardę, zrób salto, nie wiem, stary.
No dobra.
Chłopie. Co? Co zrobisz salto i bramkę strzelił, ej? Maksym, co ty, ej? Tego jeszcze u nas nie było, żeby zrobić salto i strzelić bramkę. No prezesowi to nie jest trudno strzelić bramkę, ale zrobić salto? Nice. Wszyscy w komentarzu piszcie Maksym Kozak, a my lecimy dalej.
Prawo.
A może być bramkę? No. Dobra.
Się dogadali, nie?
Nie ma.
Ostatnia seria, Maksym, musisz teraz strzelić? Niemożliwe!
Ale ja to obroniłem przecież. To było na poprzeczkę.
Ja...
Jestem sędzią, nie uznaję tego.
Dobrze, Olga, dobrze, Olga.
Ja obroniłem i tak mam punkt.
Ja bym pół mu dajemy.
No to pół.
4,5 do 4, tak? I masz teraz szansę na 6,5. Dobijaj!
Puść!
Ronaldo!
Koziołek!
Czyli ty masz 5,5, a ty masz 5, tak? Sam na sam. Tutaj już może się zadziać dużo, a prezes bił rekordy w sam na sam. To jest pojedynek już...
Koleżko.
Garda, ale garda u prezesa trzymana. Prezes, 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 prezes. Jedna runda MMA, piłka między plecy, między plecy, między plecy, między plecy. Każda siata to 10 punktów, każda bramka to 2 punkty. Gracie 3 minuty na mój sygnał. 3, 2, 1. Już, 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 już ruszyli. Piłka nie wyszła, gramy, gramy, gramy. Aj! Jest bramka na prezesa. 7,5 do 4, tak? Ależ petarda! Szybka odpowiedź!
Nie ma.
A, nie trafił, nie trafił. Aj, chciał siatę tutaj skroić Maksymowi, ale nie, nie tym razem. Maksym, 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 Maksym. Uuu, czy to była siata? Siata! Siata i bramka.
Nope.
Siata i bramka. Póki co 2-2 plus siata dla Maksyma. Prezes tym szybko zaczyna. O, jest siata dla prezesa! Uj, oj. O, jest bramka. Aj! Nie ma bramki! Aj, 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 jeszcze chciał. I jest 3-3. Do końca meczu 35 sekund. Piłka prezesa. I co on tutaj zrobi do końca nam? 3-3. Kto wygra w tym 1 na 1? Kto założy jakąś siatę? Kto strzeli bramkę? Kto tutaj... Oj, i teraz prezes ma okazję strzelić. Nie strzela! Ale dribbling, ależ Messi, ależ Ronaldo. <gasps> No i nie ma. No i piłka prezesa i ostatnie 12 sekund. I szybka rozpoczęcie? Nie ma. Nie ma. Znowu piłka prezesa.
Moja jest!
Przez jego jest.
Moja! Jakim cudem?
A to nie wiem, okej, no dobra, jak prezes. Oj, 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 oj! I siata i bramka i 5 sekund.
Nope.
3 sekundy zostały do końca.
No i prezes przegrywa.
Ale oszuści z was, moja była.
I tam powinna być piłka kogo?
No mi się wydaje, że Maksyma.
Sprawdź na kamerze.
No oddałeś, ale zgodziłeś się i sam oddałeś przecież.
Nie oddałem!
Jak to nie? No okej, możemy sprawdzić. Nie ma problemu.
Proszę mi war pokazać.
Nie ma problemu.
Jacy wy oszuści jesteście.
Prezes to...
Dobra, i tak was się rozdupię.
Nie umiesz grać.
Czyli po weryfikacji VAR uznaliśmy, że prezes jednak dotknął nogą piłki i lecimy D, A, L, A. Dobra, jak Maksym trafi saltem w poprzeczkę, to wszyscy zostawiają suba teraz, okej?
Nie traf.
Nie trafi, też mi się wydaje, że nie trafi. No dawaj, no.
Czemu?
No nie wiem, bo jesteś cienki, stary. Niemożliwe! Co kurde gość zrobił, ty? Ile ty masz punktów, chłopie?
Nie wiem, 30.
31. A ty, prezes, masz 21,5.
No tak.
Dobra, jeden i go pokonuję.
I tutaj w wolejach, chłopaki, już jest ostro, bo tutaj jest wolejek jest jak siata, 10 za bramkę, nie? Prezes, pierwsza próba rzutu wolnego. Prezes, prezes, prezes. Maksym tam wariuje saltem i prezes strzela! Jaj, jaj, jaj! Prezes, broń tamtego. Maksym, jesteś gotów, to robisz to. Maksym, Maksym, Maksym. Aj, jaj, jaj, Ramos! Ależ ta piła poleciała. Oboje tam strzelacie, nie? I Olga musi po to biegać, to jest najlepsze. Prezes jeden strzał i prezes wygrywa, więc ja bym tak się nie cieszył. Coś czuję, że prezes teraz trafia, ty Olga?
No możliwe, no.
Dawaj prezes ten.
To będzie uderzenie ekwilibrystyczne.
Nie wiem co znaczy, ale okej.
Ja też nie.
Ja też nie.
Z pierwszej tylko można dobijać, przykro mi. Ale prezes jest cienki naprawdę. Oj, ta jest ta piła! Oj!
Panie, idź pan w chuj.
No. Ależ bramka! Prezes strzela pierwszego wolnego! Niesamowite! Kibice szaleją, kibice szaleją! Olga w szoku.
Już nie żyjesz.
O, już nie żyjesz, Maksym. Mocne słowa, jak na dwunastolatka.
Zrobię wam sucharka. Wiecie, jak nazywa się mąż, który zabił żonę?
A gdzie? A, dobra.
Żonki.
Żonkil, żonkil, wiedziałem.
Coś nie coś potrafię.
Potrafi pan? <gasps> Matko jedyna.
Ja się tam nie boję.
Ja mam talent, ja się nie chwalę.
<laughs>
Coś nie coś.
Ależ piła! Prezes, ależ broni! Ależ broni prezes, niesamowite! Czwarta kolejka i prezes czy teraz strzeli? Czy on dobije jeszcze jedną bramkę, jeszcze jedną próbę? I to może być ten strzał, niesamowite! Petarda! Czy dobije z pierwszej? Ma tylko jedną próbę. Decyduje się na rzut wolny. I czy powtórzy swój wyczyn z pierwszej czy drugiej konkurencji?
Krętka po długim rogu.
Prezes, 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 Ankara, prezes, Ankara, prezes.
Nie ma!
Prawie by to wpadło. Obrona, jeden punkt, dobrze. Oj! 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 Jezus, prezes! Prezes to jest bramkarz. I co?
Coś nie coś potrafię.
Chłopco się rzuca i ty się nie chwalisz, że masz talent, co?
No niestety prezes. Maksym, ostatni twój strzał. On jest bardzo ważny, bo on może decydować, czy będziesz w finale, czy nie. Finał 1000 zł stary to jest.
Co?
No. Oj! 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 Prezes broni! Niesamowite! W tym odcinku to wszystko. Widzicie punktację. Maksym zakwalifikował się na pewno. Jest wysoko, bo pobił chyba Nadię, bo Nadia miała 29 punktów, z tego co pamiętam.
Max, zostałeś rozgromiony przez niesamowitego prezesa.
Dzięki za odcinek. Szacun za salta. Wszyscy razem, we trójkę, okej?
Dobra, dobra. Także widzicie, w takich koszulkach możecie rozdupić nawet fenomenalnego gościa, co umie salta, tak jak ja. A link do tego sklepu jest w opisie.
Jeszcze dodam, że prezes też robił salta. Możecie sprawdzić sobie odcinek z naszego parku trampolin, gdzie robi prezes salta i gdzie nawet robiliśmy nockę.